sto procent, że zaczniemy po stronie atakującej, czyli stronie łatwiejszej na Anubisie. Jestem ciekaw, co tutaj przygotowali. Ostatnio podczas kwalifikacji do I E M Dallas mogliśmy ich oglądać, no przede wszystkim na Nuke'u, na Anciencie. Akurat Anubisa nie widzieliśmy, ale wiemy, do czego zdolny jest ENCE na Anubisie. No tu potrafiliśmy rozgrywać naprawdę fantastyczne spotkania, a zatem rozpoczynamy.
Oczywiście, jak Izak powiedział, po stronie atakującej mamy nadzieję, że już ta runda pistoletowa padnie na konto polskiej formacji. Wejście midem tutaj ustawiony Phelps, ale jednak szybki zeskok na dół.
O!
Kylar trafił jako pierwszy, a więc dobrze ta pistoletówka dla nas się rozpoczyna.
Znakomity manewr wymijający zastosowany przez ekipę Tero. Teraz podejście do bombsite'u A tu, do bombsite'u B tu błyskawicznie zajęty teren, błyskawicznie też dorzucony smoke do Templa, który sprawi, że Henny nie może reagować. Hades zresztą dołożył eliminację, ale jaka taktyka! Jaki pomysł w rundzie pistoletowej, ten błyskawiczny zeskok dwóch zawodników i trzech czyhających na zawodnika, który chciał wejść na plecy. No to jest coś, co, co trzeba z pewnością zanotować. Tymczasem jeden frag dla Heniego, ale oczywiście nie ma mowy tu o odbijaniu. On chce zachować sobie, no nawet y, nie wiem co, chyba tego jednego flesza, którego posiada, bo Kevin tutaj akurat y, nie ma Heni. Być może, być może liczę, że jeszcze kogoś udaje, uda się opolowa-, upolować, ale no my jesteśmy pod wrażeniem tej rundy pistoletowej. To, jaką taktykę zaprezentowali nam zawodnicy ENCE, no to szapoba.
Trafił Kylar, trafił Hades, trafił Dycha, trafił także Goofy, więc cztery eliminacje, każdy po jednej.
O!
Jeszcze Hades, a wiemy, że gdy Olek dobrze rozpoczyna, no to klękajcie narody, skupiony Hades. No i mamy nadzieję takiego Olka skupionego, ale potem w trakcie tego meczu także uśmiechniętego po kolejnych wygranych rundach oglądać w Kopenhadze.
Ależ to wyjście Phelpsa. No, musiał być mocno zdziwiony, kiedy usłyszał dwóch zawodników zeskakujących do kanałów, a tu nagle pojawia się trzech przed nim. Oj, to musiał przeżyć zawał. W tej sytuacji Phelps nawet nie był w stanie. Dycha. To sprawia, że on cały czas nad cave'em kontrolę mają antyterroryści.
Ale dobry timing, bo teraz odpuścił Disenti, chyba może się przedostać Glaive środkiem.
O, to jest ten czas. Dorzucony jeszcze Pala, który utrudni reakcję zawodnikowi antyterrorystów. My możemy podchodzić. Nieprzyjemny flash, ale tutaj Wini bardzo defensywnie. Ustawiony głęboko w gnieździe. A jeszcze dorzucony smoke, no i stara się podejść Glaive i tu będzie mieć swoją szansę, chociaż Wini przy asekuracji kolegi.
I uwaga, Glaive, Glaive.
Podkładamy ładunek, ale to jest czterech na pięciu. Antyterroryści z pewnością będą to odbijali. Pilnuje pleców Hades, ale z pleców akurat nikt nie przyjdzie, więc tu de facto we trzech broniliśmy się w B S-ie. To jest dla nas nieprzyjemne, nie mamy już żadnych granatów, teraz po prostu trzeba strzelać heady. No i zobaczmy, jak to nam pójdzie. Dycha pokazywał się na blisko, teraz chciał wychylić killer, ale nic z tego, ależ mamy tarapaty. Chociaż jest Goofy, wraca też Hades do pomocy. On jest blisko, asekuruje Heni i Wini, ale to Goofy się rozkręca, Goofy bejtuje ten strzał, nie oddaje strzału, snajper w końcu się uda, Goofy bohaterem tej rundy, cztery fragi Goofiego, kiedy były takie tarapaty, kiedy przewagę zyskiwali zawodnicy C T, Wtedy pojawia się on, cały na biało, Goofy, cztery fragi przy obronie bombsite'u A.
No brakowało, brakowało Goofiego, ale w takim momencie ugrał tę rundę. O, nie było przecież żadnego utility, żeby tutaj to sobie ułatwić, ale znakomite strzały Goofiego. No i mamy piąty punkt. Sprawiamy, że teraz Imperial no, będzie musiał rozegrać rundę eko. Nie, już tych pieniędzy wcale aż tak dużo nie ma. Po stronie Imperial.
No i podejście na bombsite B tymczasem zaskoczony Glaive, niewiele brakowało.
Lej. No dotychczas dobrze sobie radził na midzie, teraz niestety zaskoczony przez Disentiego.
No, zajął pozycję sobie Goofy, pozycję, która może zaskoczyć. Zresztą dwójkowo jesteśmy tu ustawieni. Hades na daleko. Podchodzi No Way, on nie wie.
No dawaj, dawaj, dawaj.
On nie wie, że my tutaj zaatakowaliśmy, chociaż Wini też jest blisko, ale ten kąt trzyma Goofy. No i teraz, teraz Hades musi trafić, chociaż strzał niecelny, ale to też pozwoliło Goofiemu, żeby wycofał.
Ajajaj.
Wiedzą zawodnicy Tero, że tutaj jest trochę przestrzeni. W takim razie gdzieś na midzie. Przerzucony granat. D S N T wcelowany ze snajperką. No jemu oddana A W P. Wiedzą, że tylko piętnaście H P ma na koncie. Dycha, no jeżeli wychyli, jeżeli wychyli, to się może źle skończyć, ale zdaje się, że Dycha zobaczył, co się dzieje.
Oby nie wychylał, oby nie wychylał.
Że wychylił tylko de- de- delikatniej. Skoro był tam snajper, to być może spodziewa się takiego rozwiązania. No boimy się teraz o maina, boimy się o cave'a. No to za chwilę do tego starcia powinno dojść. Smoke na bombsite A. Ale wyciągnięty granat i powinniśmy za chwilę reagować. Dwójkowo nasi Goofy, dwie eliminacje, no właśnie o tym powiedziałeś. Że Goofy może tych fragów nie miał dużo, sześć do tej pory, ale w tej rundzie już trzy wpadły na jego konto.
No to jeszcze ma okazję, żeby znowu to były cztery eliminacje. Goofy już sprawdza, co tam się dzieje w tym cave'ie. Heniego zaraz powinien zauważyć. Goofy jeszcze czeka. Goofy po raz trzeci, Goofy po raz czwarty!
Wow!
Dwa razy po cztery!
Po raz piąty! To, był, to było pięć fragów, tak? Czy został zestrzelony jeden z zawodników przez kolegę?
A trzeba to sprawdzić.
Czy to, czy to Hades? Bo ja miałem wrażenie, że to był ace od Goofiego. Ach, co tutaj?
Prosimy, poprosimy o informację na słuchawkę.
No Goofy z ace'em, tak, to Goofy pięć, pięć razy.
Goofy Days.
On zdobył te dwie eliminacje, kiedy wychylali zawodnicy Tero.
Tak jest.
Także mamy ace'a od Goofiego.
No i widzisz, raz cztery, raz pięć rund, no po więcej już nie sięgnie Goofy.
Znakomicie, znakomicie.
Czyli drugi ace na tym majorze, pierwszy Hobbita, ale w rundzie, gdzie rywal miał eko, teraz już w rundzie full na full.
Dzieje. Poleciał też granat zapalający, wycofuje kylar, dorzucony flash. Szybko chce złapać kąt kylar. Dorzucony jeszcze granat, ten nieco bolesny. Flash od Phelpsa, oj, nic nie widzi kylar, niestety tracimy zawodnika. Namierzony już Hades. Widzi, widzi Phelps dokładnie, gdzie jest rywal. Hades na szczęście w tym trudnym położeniu sobie poradził. Dorzucony flash.
Dobry teraz Polak w tempo, jeszcze zastopuje nieco ekipę z Brazylii.
No ale mają plan B, mają plan B zawodnicy Tero. Zobaczmy, gdzie jest Decenty.
Dycha, obróć się, dycha.
Dycha, och, on za kolumną akurat, a Decenty już wychyla, ale Dycha wiedział, w którym momencie się obrócić. Za, o, podniesiony kałach i teraz Palak w dobrym momencie, och, podpalony Wini porządnie. Zresztą No Way też nieco ucierpiał, widzimy. Słyszeliśmy, co się działo. Dycha do tej pory niewidoczny, do tej pory bardzo trudny mecz dla Dychy, ale teraz to on może być bohaterem. Tak jak Goofy miał swoje dobre dwie rundy, tak teraz Dycha. Ważne, żeby miał tą jedną, najważniejszą, by doprowadzić do dogrywki.
Tak jest. To może być runda Pawła Dychy, to mamy nadzieję, że będzie dogrywka też znakomita w jego wykonaniu. No musi to utrzymać, zostało dwadzieścia sekund na zegarze, Dycha, jest tam Heni, jest tam No Way, jest tam Wini, Dycha, za chwilę wychyli, Dycha raz, Dycha dwa, Dycha trzy, mamy to, wróciliśmy, mamy dogrywkę, a więc jeszcze będą emocje w spotkaniu z, z Imperial.
Koniec! Ależ tu się zadziało, nieprawdopodobne, co zrobił Dycha. Brakowało go w tym spotkaniu, ale może potrzebował właśnie takiej rundy, żeby poczuł, że on też potrafi, że on też może dać nam tę jakość, jakiej potrzebowaliśmy. Jakże ważna runda Dychy, który w tej rundzie no timingowo perfekcyjnie wychylał, perfekcyjnie podejmował decyzję, żeby nas uratować w tym starciu. dwanaście do dwunastu, mamy dogrywkę, a zatem za chwilę jedziemy dalej. My zrobimy szybką podmiankę, jak w pit stopie ze snajperką, teraz z M cztery, ale widzi, że te granaty lecą, tu nie będzie mieć dużo miejsca dla siebie, dorzucone palaki, już obite Wini.
Tak, ja podaję się...
On szykuje się z tym flashem i będzie chciał zareagować.
Ale kombinacyjnie.
Flash jednak nie zrobi nam za wiele. Oj, złapany teraz Goofy.
O, o!
Złapany też killer na bombsite A. Ten troszkę za szybko chciał wychylać, zdaje się. Chciał łapać rotację, ale nic z tego. Phelps już blisko, Glaive tuż, tuż obok. Glaive przed szansą, ale nie wykorzystuje momentu. Hades zostaje sam. Hades sam na trzech. Hades z jednym trafieniem. Już łapie gniazdo. Tam czeka Phelps na swój moment. Oj, niebezpiecznie, niebezpiecznie. Podchodzi do bombsite'u. Oj, niecelny strzał, ale jeszcze dostanie swoją szansę Hades. Czai się pod tym smokiem, czai się, chociaż brojona bomba na raz, takie mam wrażenie. I Hades nie da rady niestety.
Hades!
No Way miał wystarczająco dużo czasu, by ten, ten ładunek rozbroić, to jeszcze nie jest koniec. Był blisko Hades w tym klaczu, gdyby trafił. Ale wychylali sprytnie dwójkowo gracze C T, no i tym samym obronili się dwukrotnie gracze Imperial. Jeszcze a Kylar już widzi, co się dzieje, dorzucony tutaj smoke, no i właśnie o tym rozmawialiśmy wcześniej, że brakowało tej współpracy. Granat, Kylar znajduje miejsce dla siebie, teraz będzie musiał walczyć na te skany, ale Kylar przed szansą, Kylar jeden, drugi, Kylar po raz trzeci, Kylar, jeszcze walczy Kylar, co robi?
Wow! Co to?
Kacper, Matka Boska, Kylar, coś ty zrobił!
Ojej!
osiemnaście siedemnaście, rakieta odlatuje w kosmos, brawo Kacper!
Ojej, co to było? Co za akcja od Kylara! Poddymione delikatnie mówiąc od Kylara, ależ tu się zachował, jak przeczytał też to ustawienie, że jeszcze puścił skana, no wyszło wszystko idealnie. Nie dało się zagrać lepiej w tej sytuacji.
Co tu zrobił Kylar? Ależ to była runda nieprawdopodobna.
No myślałem, że nie da się lepiej, bo on wcześniej jeszcze wygrał na tym drugim bombsite klacza, gdzie w ostatniej chwili opuścił tę pestkę w głowę rywala. No Kylar próbuje tak naprawdę momentami nawet i solo wygrać tę mapę, wygrać to spotkanie. Czy by uciekał?
Mógłby tam się spalić po prostu na pozycji.
On mógłby faktycznie tak trochę też spanikować, gdzieś źle rozczytać to, jak ułożył się ten płomień pod jego stopami, czy też za jego plecami. Ale teraz uwaga, Glaive troszkę oberwie. No i to sprawdza i on jest tu bardzo czujny, No Way, ależ jest pewny, no niesamowicie gra No Way.
Świetny mecz, świetny mecz No Way'a.
A on nadal żyje i to jest też nasze zmartwienie, gdzie tutaj jeszcze wcelowany jest snajper. No Way tym razem jednak upadnie. Także upadnie Felgin, walczymy, walczymy. Trzech na dwóch, ale uwaga, bo tutaj jest Heni, on jest wcelowany. O, poleciał granat błyskowy, ale to nie działa na Heniego, on trafia bez żadnego kłopotu. Widzi kolejnego zawodnika, teraz jest ta szansa, ale uwaga, co jednak Wini? Nie spodziewaliśmy się go tutaj w tym miejscu, czy będzie, czy będzie ten frag od Polaka? Niestety nie. I to jest zwycięstwo Imperial. Kompletnie nie spodziewaliśmy się tego, od której strony będzie podchodził Wini.
Nie wiem, co się stało w tej ostatniej rundzie, powiem szczerze. To, w jakim stylu przegrywamy ostatni punkt, kiedy już się cieszyliśmy, kiedy już witaliśmy się z gąską, a nagle, nagle ten plan do respa A C T, no tam musiało pójść jakieś fake info. Takie mam wrażenie, że chcieliśmy podkładać w ten sposób. No widzieliśmy, gdzie był Heni. Zdobyliśmy przecież wcześniej tutaj trzy flagi na bombsite. Być może przekonani byli nasi, że to jest rotacja zawodnika C T z bombsite'u A przez, przez kanały, a może przez naszego respa, nie wiem. Skąd ten pomysł, by plantować bombę w tym miejscu?
No, musiało być jakieś info, bo nie ma opcji, żeby w tym miejscu podkładać tak standardowo pakę. Może po tym, gdy widzieli, gdzie jest Heni, tak chcieli przeczytać, że okej, jak tu jest Heni, nadal nie ma pomocy, to tego Winiego tam już nie będzie na sto procent. Nie patrzyłem, ile sekund zostało do końca, do końca rundy. Czy faktycznie to była taka presja, że to było podkładanie na raz? Ciężko mi teraz powiedzieć, trzeba by zerknąć na powtórkę, bo po prostu nie spodziewałem się, że w ogóle coś takiego nastąpi. Po tym, gdy już sam Heni był fragowany, niestety wielka szkoda, bo naprawdę mieliśmy też te swoje szanse. Po prostu wracaliśmy, a później mieliśmy rundy meczowe, więc no to jednak też jest e, no problem zespołu ENCE, że tego nie wykorzystują, bo wiemy, ile to waży, jak to jest cenne w tym, w tym formacie, gdy to są forma, gdy to jest format B O jeden.
No były cztery rundy meczowe, umówmy się. Przygotowali się naprawdę solidnie. Mapa, na której pokazywali moc w swoich pojedynkach. Tu wygrano chociażby z Heroic w ramach kwalifikacji do I E M Dallas. Tymczasem wejście na górę, ale zaczyna się to wszystko fatalnie. Trzy fragi dla zawodników C T. Zejście do wentylacji. Tam zdaje się zawodnik z bombą, ale Hades złapany od pleców. No i Glaive zostaje sam, ale to nie był zawodnik z bombą. To Hades miał paczkę na plecach, także Glaive zostaje sami. Och, e, witałem się z wami, witałem się z wami. Nie zdążyłem dokończyć tego przywitania, a w międzyczasie ENCE przegrywa tę rundę pistoletową, bo tu nie jest w stanie zareagować jakkolwiek Glaive.
No, Piotrek, tu trzeba się skupić na tym, co na serwerze, bo jak widzisz, nie skomentowałeś rundy i zobacz, co się wydarzyło. Tak naprawdę gracze ENCE nie wiedzieli, co robić, nie wiedzieli, jak reagować. Tak naprawdę zostali momentalnie zdominowani. Ale zobaczmy <laughs> tutaj przygotowanie, ten paralizator wykorzystany, ale No to wyglądało tak, jakby Koi po prostu wiedziało, co ENCE chce zrobić w tej rundzie pistoletowej, bo tu każde możliwe zagranie zostało skontrowane i z jednej, i z drugiej strony, mówię, od kurnika, od drzwi także. Bardzo mocny, bardzo konkretny start Movistar Koi.
Planta zdaje się i kiedy będzie plantował bombę zawodnik, wtedy będą chcieli wyskoczyć. Takie mam wrażenie. A nawet nie. Teraz to jest ten czas, kiedy atakują z gniazda właśnie, ale tu reaguje błyskawicznie Hades. Po raz kolejny nasi, to Glaive trafił. A Stadodo no liczył, że obsługując kolegów flashbangiem, że za chwilę zajdzie od rampy i tam być może poszuka fraga, ale nic z tego. Stadodo ze snajperką, ale timing dla niego nieprzyjemny, niespodzianka, bo tu już był Glaive, chociaż ten akurat nie trafił. W tej wydawało się prostej sytuacji. Z bombsite'u dolnego Hades chowa się na rampie Stadodo i to właśnie tu będzie chciał zachować broń. No nasi też muszą uważać, bo no te pieniądze, no chociaż Hades dziewięć dwieście, on może pogonić, zresztą dycha podobnie.
No może spróbować, może spróbować.
No i tu, i tu będzie niespodzianka, nie spodziewa się Stadodo zawodnika Tero z bombsite'u dolnego i za chwilę będzie miał Hades szansę.
Wie, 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 wie.
Wciąż jeszcze Stadodo nie wie i teraz Hades dokończy dzieło zniszczenia. Mamy czwarty punkt, a w dodatku zespół C T nie będzie mieć pieniędzy, by grać. Co prawda więcej ma ich Stadodo i Mopos, bo oni wcześniej chowali broń, ale pozostali tych pieniędzy mają znacznie mniej, więc spodziewam się rundy ekonomicznej.
Ale to jest nie...
Wracamy do spotkania ENCE kontra Koi, a teraz nasi w obronie. I jakże ważna dla nas runda pistoletowa. Bardzo chcielibyśmy taką rundę pistoletową wygrać. Na razie Goofy wpuszcza zawodników placem. Widział, co się wydarzyło. Walka z Dawigiem. Bardzo ważny pojedynek tej dwójki, ale no, dzisiaj brakuje Goofiego. Tylko cztery eliminacje do tej pory. No, pokazywali się przy besie dolnym. Tu jeszcze jest Glaive, ale ten nie miał kłopotów, by trafić się.
Uuu!
Błyskawiczny strzał prosto w głowę i to wyrównuje nam stawkę. Czterech na czterech. Wciąż Glaive czai się sam przy bombsite dolnym. Wciąż czeka na wyjście rywala. Teraz jednak dwójkowo mogą go za chwilę zaatakować. Glaive jakby tego się spodziewał i bardzo przytomnie wycofuje w dobrym momencie, a tymczasem Mopos na kwadracie. Nie daje się zaskoczyć.
O, tu domknięcie!
No i zobaczmy, gdzie jest Dawik. On ze spokojem trafia, jeszcze dychę złapał.
Wow!
Dawik, jak to siadło. Ostatnia kula w jego gloku, ale ta... Och, daje mu kolejną eliminację. Trzy trafienia Dawiga. To jest to, o czym powiedziałem, jakże istotna była ta... Ta potyczka z Goofim pod gniazdem i Goofy zawiódł, to wykorzystał Dawik, a jak trafił raz, to trafił później i drugi, i trzeci.
No.
I tym samym druga pistoletówka w tym meczu wpada na konto Koi. Liczę, że ten, tę trasę jesteśmy w stanie przebyć.
Jeszcze, jeszcze wiemy, że jest to do zrobienia. No teraz wytrzymać to może bez podłożenia bomby. To byłoby idealne rozwiązanie, ale Glaive tym razem miał olbrzymie kłopoty.
O, o.
No i też widzimy, że Hades próbuje to jakoś zatrzymać, ale nie ma tam miejsca, nie ma możliwości. Dolny bombsite, rotacja Kylara, ale ile on jest w stanie zrobić? No na razie niewiele, tylko poobijał rywala, tylko na chwilę to zatrzymał, ale widzimy, że to wszystko też wykorzystuje Mopos, to całe zamieszanie. Za łatwo oddał pozycję Glaive. Nie może popełniać takich błędów.
Chociaż teraz dycha, być może ruszy na plecy i tam będzie szansa, by, by dycha złapał tego zawodnika, który chce złapać Kylara z kolei. A ten po prostu spokojnie czeka, ale to jest...
No kto kogo?
O, już dycha, potupał, potupał i to będzie okazja dla Mopoza.
O, no to już prawdę mówiąc,
No, niestety, ale to jest do save'a.
tak, tylko <laughs> chyba szukają jeszcze rozwiązania, jak tu bezpiecznie uciekać z tej pozycji. No i teraz już znaleźli, ale tylko drogę ewakuacji, niestety zawodnicy ENCE.
On jest, niestety, no tak to często bywa, jak ktoś jest... Oj.
Oj, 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 nie udało się uciec Goofiemu, a każda, y, każda broń straty to dla nas bolączka i to duża.
I to wielka, wielka sprawa, ta strata broni, a tu jeszcze Mopos idzie, idzie po więcej, bo no to jest pięciu zawodników, którzy nadal żyją. Mopos, no już tam naciska na Hadesa. Wydaje się, że akurat Hades przeżyje, zobaczmy, jedna sekunda do końca. Uwaga, no było, było blisko jeszcze tego ostatniego starcia. Tam jest Kylar, tam jest Glaive, no ten duet! Doświadczony zawodnik i ten młody, który pokazuje się z bardzo dobrej strony, ale na razie to doświadczenie działa. Kylar, delikatne kłopoty, ale Glaive, lewo, prawo, teraz jeszcze Kylar próbuje też pomóc, ale może to jest po prostu runda Glaive'a. Zobaczmy, czy on to wykorzysta. Kolejna eliminacja od niego i czy on to zakończy, bo jest taka szansa. Dawik bardzo blisko, pójdzie po tę eliminację. No on jeszcze może tutaj napsuć nam sporo krwi, jeden na trzech i ma dużo czasu.
Tak, podniesiona bomba, my we trzech od rampy. Teraz Dawik no, fejkuje planta.
O, on tutaj jeszcze coś szuka, on jeszcze kombinuje i tak naprawdę, no gdyby tak poszedł, Gdyby tak poszedł na górę, to tak naprawdę mógłby sobie stworzyć jeszcze niezłe warunki do tego, żeby podłożyć bombę i się ustawić.
No, chciał poszukać fraga, ale...
A tak będzie wracał, ale poszukał, wydawało się takiego pojedynku przynajmniej jednego, jeden na jednego i to byłaby zła informacja, gdyby taki wygrał, ale całe szczęście udało się utrzymać na pozycji. Brawa dla Glaive'a tym razem, bo wycofał się, przeżył, miał kolegę, który, no, Kylar odwracał uwagę, a Glaive fragował.
Tak, chociaż tutaj też wydawało się, że, że ustawia pułapkę Glaive. No, on oczywiście miał pikować. Myślałem, że Kylar po prostu schowa się i poczeka na swoją szansę, bo nie spodziewaliby się go tutaj zawodnicy Terro, ale, ale jak widzieliśmy, i Kylar i Glaive walczyli razem wspólnie. W końcu zdobyli przecież tam gładko fragi, a zatem mamy siedem do jedenastu, ale to też w takiej sytuacji dziwne, że Hades nie uciekał na schody, by tam ustawić się bezpiecznie, tylko grał agresywnie. I to wszystko sprawia, że dwunasty punkt na horyzoncie. My oczywiście nie mamy tu na co liczyć. Zresztą spodziewają się gracze Terro, że tutaj zajęty był bombsite dolny przez polski skład. No i Glaive Goofy, oni myślą o chowaniu broni, ale żeby zachować broń, to muszą zająć teren, a i to nie będzie takie proste. Glaive zdobywa eliminację, ale czterdzieści pięć H P na koncie. Też zależy, gdzie będzie podłożona bomba. Chociaż wydaje się, że na Feniksie powinno być bezpiecznie. Czeka jeszcze Goofy, trzymając drabinkę. Dorzucony smoke. A terroryści będą chcieli pogonić, wydaje się. No będą chcieli tę broń zabrać. Jest tutaj dość blisko ustawiony Adam. Jeszcze jeden smoke. Tu było miejsce, gdzie można bezpiecznie przetrwać. No i zachowana broń przez naszych zawodników, ale sytuacja dla nas jest tragiczna.
Uff.
To są, to jest pięć rund straty i teraz pięć rund z rzędu musimy wygrać, a widzimy, jakie mamy problemy, jak gładko radzi sobie ekipa Koi po stronie Tero.
Tak.
No i ten problem to obie wygrane pistoletówki.
Och.
No tu widzieliśmy Stadodo, który mógł zareagować.
No mignął, mignął mu tam zawodnik. No tu jeszcze ten timing, gdzie wydawało się, że na początku myślałem, że Dycha nie ma szans, później myślałem, że ten timing będzie mu sprzyjał i złapie zawodnika na drabinie, ale akurat obracał się już Dycha. dwanaście do siedmiu. No mamy możliwości, by, by być groźnym po prostu w tej rundzie, bo widzimy te karabiny, widzimy P M U Kylara, ale teraz zobaczmy zmiana tempa, przyblokował się ten zawodników, to jest ta szansa. Hades także trafia, Kylar próbuje gdzieś tutaj zatańczyć, to jest jego pozycja, to jest jego runda. Just jeszcze wydawał się, że powalczy, ale to była jedna eliminacja, Stadodos A W P, no tak naprawdę zobaczył, co się dzieje, stwierdził, panowie, to wy się tak bawcie, ja będę zachowywał A W P.
No, podkręcili teraz tempo gracze Koi.
Chcieli to kończyć, powiedzmy sobie jasno.
Chcieli to dokończyć, jasne, chcieli zaskoczyć, wiedzieli, że my też mamy ograniczony ekwipunek w tej, w tej rundzie, że tamtych pieniędzy może zabraknąć, wiadomo, zachowane dwie bronie, ale no widzieliśmy, Kylar tylko z M P dziewięć, ale to M P dziewięć Kylara chodzi, kiedy atakowany jest na B S A, także tutaj sobie spokojnie go poradził Kylar. No to też troszkę przyblokował się Adam przy tym ataku i, i to on sprawiło, że miał czas Kylar, by odpo- odpowiednio się ustawić.
Tak.
Jest kawałek, tym bardziej, że on teraz na fullu już ekipa Terro, a zatem będzie trudniej, chociaż są dwa A K czy dwa Galile, Mac dziesięć, więc to nie jest pełny ekwipunek po stronie terrorystów. Tu już agresywnie Goofy. O, poleciał palak na kurnik, ten flash też nieprzyjemny dla Goofiego. Dorzucony smoke na drzwi. No i Dycha, który pracuje na outside, zerkając, co się dzieje. Ten granat za plecy, więc nie osłabi tutaj Pawła. Absolutnie. Dorzucony jeszcze Nate, by ten mógł wychylać, ale przeczekują to wszystko zawodnicy Tero i za chwilę w drugie tempo poleci ściana smoków. Ta skośna ściana. Mógł podejść Adam, no i ciekaw jestem, co z tego chcą zrobić. Skan oddychy, chociaż te niecelne. No i wpuszczają Adama, zdaje się, do Feniksa. A być może po raz kolejny będzie chciał spróbować wejść do przebudówki, ale tam widzimy, że czujny jest Goofy.
Tak, tak, tu już poszła informacja od Dychy, pewnie jakie te smoki były dorzucone, jakie tutaj też opcje ma zawodnik Movistar Koja. Pod niego widać na razie, to wszystko jest rozgrywane, ale teraz granaty i poczekajmy, bo Goofy już puścił skany, ale nadal, nadal czekamy na tę aktywność terrorystów.
No, chociaż.
Zobaczmy, Adam cały czas tam naciska, napiera, Hades jednak trafia. No liczyli, że będzie ta rotacja. Pozostał jeden zawodnik, ale Adam teraz zaskoczy Glaive'a.
No i tu.
O, to jest problem, odpuściliśmy tego jednego zawodnika. Przemknął na drugą stronę, Just trzyma teraz już rampę, pozostaje tutaj, żeby łapać ewentualnie rotację. A tu jest jeden z zawodników ENCE, no dwóch nawet graczy.
Oj, sprawdźmy to, proszę, sprawdźmy to, sprawdźmy to, Dycha sprawdził.
Proszę, dycha, dycha idzie, sprawdź, sprawdź, tak!
Och, jakże ważne, że Dycha podszedł, że zerknął w tę stronę, ale odbijamy to od rampy. We czterech zawodników. Nie jestem zwolennikiem odbijania od rampy, chociaż mamy granaty. Trzeba będzie odciąć z pewnością szyby, trzeba będzie odciąć drzwi i wtedy podejść do B S a, sprawdzając po kolei pozycji. Jest przewaga, to cieszy. Jest asekuracja Hadesa, jest frag dla Goofiego. To daje nam przewagę. Kylar po raz kolejny, no i Adam zostaje sam. On zamykał to wszystko. Goofy już poluje, Dycha broi bombę na raz, on z defuzem.
Jest smoke.
Walka Adama, ten pokonany, a więc odbijamy bombsite B w sytuacji czterech na czterech. To było naprawdę groźnie, sprytnie zrobili to terroryści. To podejście Adama timingowo idealne, mimo tego, że fragował Hades na rampie, odpuścił po tym pierwszym. I kiedy rotował Glaive na B S dolny, chcąc zająć tam teren, widząc, co się dzieje, nie spodziewaliśmy się Adama, który wykorzystał moment wyjścia rampą, by zająć teren i to jest jedenasty punkt. Wyszarpany rywalowi. Udaje się wygrać także Tę rundę to już cztery z rzędu, ale potrzebujemy piątej. Potrzebujemy tej dwunastej rundy w meczu, żeby doprowadzić do dogrywki kolejnej dzisiaj. Bo ENCE przecież potrzebowało trzech dogrywek w meczu z Imperial. Niestety wtedy się nie udało, ale może teraz w meczu z Koi.
Jest doświadczenie, <laughs> jest doświadczenie. Byliśmy takie pewne spotkania wygrywane, ale co się stało z dychą?
Czemu Dycha ma trzydzieści osiem H P?
trzydzieści, właśnie...
Czy dostał kosę w respie? Takie mam wrażenie.
Ojej, ojej, żeby...
Musiał dostać nożem w respie.
To, to w takim momencie, żeby to też nie miało jakiegoś wielkiego znaczenia, że on gdzieś przypadkowo nawet nie oberwał. Ale uwaga, jest przyspieszenie od eventów, tam zjeżdżają zawodnicy, udało się ich powstrzymać. Teraz Glaive jakimś cudem, dwa fragi od niego, a Hades już przygotowany.
Glaive!
I czy to będzie wyjście? Pierwsze tempo? Nie, dorzucony granat dymny. Nie najlepiej, Hades jednak nie trafia i Mopos też podchodzi bardzo blisko, są, są kłopoty, ale to jest przewaga czterech na trzech. Bomba podłożona, Glaive trafia, ależ teraz zagrał Glaive w tej rundzie, on może być bohaterem S i jest poobijany rywal jeszcze, jeden celny strzał jest potrzebny i mamy to, mamy to, mamy powrót, mamy dogrywkę.
Jest! Jest runda! Jeju, co tu się wydarzyło? Glaive przez tego smoka. Zdaje się, że kiedy wchodzili do kraty zawodnicy Tero, zaczął skanować Glaive z gniazda zapewne, bo później miał szybką rotację do rampy, więc te fragi od Glaive'a wpadały na gnieździe. Też Goofy skanował, przesiał rywali, to też sprawiło, że te fragi były łatwiejsze dla Glaive'a, który zostaje bohaterem tej rundy. No hat-trick Glaive'a, no to co to były za fragi?
Teraz. Ale...
Glaive sam się nie spodziewał. On już chciał rotować, mówi dobra, jeszcze szybka seria, szybki burst, trzy kule i spadam.
I spadam, i spadam.
A on właściwie dwoma pociskami czy trzema zdobywa dwie eliminacje i to ustawiło tę rundę.
Ojejku, ojejku.
A zatem...
No i Adam tym razem nie poszaleje od dworu, tym razem mamy przewagę już na tym etapie rundy. Uwaga, bo Kylar bardzo blisko. Ale czy tutaj odnajdzie rywala, bo ten przyczajony w smoku, ale Kylar albo oddycha, tak naprawdę sobie poradzi z rywalem. Pełna kontrola od ENCE i trzymać to wszystko w ryzach, bo jest bardzo dobrze. I dwóch graczy, którzy tak naprawdę odbijają się raz od dworu, raz od górnego bombsite'u, a teraz być może od rampy, bo tam ustawiony jest Hades i to jest eliminacja. I to jest pięciu na jednego.
Nie no, z Hadesem na rampie to nie ma żartów, absolutnie. Glaive, no bywa niepewny na tej pozycji, ale kiedy Hades ma tam okazję się postrzelać, to mam wrażenie, że trafia za każdym razem. Raz eliminacja dla Hadesa, chociaż i tak brawo dla zawodników na B S ie, bo tam zrobiona robota i ten frag dla Goofiego na outside, który rundę ustawił. Później kolejne eliminacje, Kylar złapany, ale też obijał mocno swojego przeciwnika. Goofy nie chce puścić tego full auto. Just w końcu złapany, trochę to trwało na zakończenie tej rundy, ale mamy kolejny punkt. To ci chcieli podchodzić boty długie, no ale ci zatrzymali, a Glaive wycofał na razie głębiej w stronę rampy.
No ale zobacz, tutaj jest Glaive, tutaj ta szybka rotacja od, no zobaczymy, od Hadesa też może się pojawić, jeżeli tylko by zatrzymali, to antyterroryści. No, tak, no.
Jest już Dycha, który wraca do rampy i będzie blisko. Kylar zostaje przy krótkich drzwiach.
No naprawdę pozycje są rewelacyjne, ale tu jeszcze trzeba będzie fragować, ale Kylar, taki delikatny off-angle u niego, Adam podchodzi, ale Kylar wie, co się dzieje, jeden, drugi frag od Kylara, jeszcze tego nie zakończy, ale to jest czterech na jednego, zostaje tylko Just. No ale właśnie, to tylko jedna eliminacja, którą widzieliśmy od zawodników Movistar Koi i ENCE w dogrywce, no to już momentami była po prostu dominacja.
O, po zwycięstwo w tym meczu.
Jest bardzo blisko, potrzebny tylko jeden punkt i widać już plan Realizowany, dorzucona linia granatów dymnych z respa. Reagują pod to antyterroryści. Adam bardzo blisko. On grał dobrze, ale zaczęliśmy go wyłączać, ten nade dorzucony, ale Adam ustawiony przy hangarze. No i teraz to domknięcie to działa, bo zobaczmy, nawet nie spodziewał się tego rywal.
Wow!
Dycha kapitalnie obrócił się, wypalił z półobrotu. To jest czterech na jednego. Tylko jeden rywal i będzie dojechany.
Koniec!
To będzie koniec, to był powrót i to jest zwycięstwo. Bilans jeden jeden. ENCE się ratuje. ENCE się po raz kolejny ratuje. Znów to zrobili.
Nieprawdopodobna historia, no to... Ach, sam Hitchcock by tego nie, wyże- nie wyreżyserował w ten sposób. Jak my do tego wróciliśmy? Jak my wróciliśmy z bilansu z, z wyniku siedem do dwunastu? Przecież to było pięć punktów meczowych dla Koi. Wszystko im wychodziło. Mówiliśmy o tym spokoju. Czego nie zrobili, to było dobrze, a my mieliśmy takie kłopoty, żeby znaleźć sposób, żeby znaleźć drogę do dobrej gry, ale w końcu zaskoczyło. Jak zaskoczyło, no to przejechaliśmy się po rywalu jak pług, jak pociąg, jak Pendolino. Polecieliśmy, pojechaliśmy po to zwycięstwo i w tym momencie ENCE ma bilans jeden do jednego. Wyszarpane zwycięstwo z dużym trudem. Ale możemy odetchnąć, możemy odetchnąć i możemy pogratulować ekipie ENCE. Tak jak mówiłem, na Majorze nie ma łatwych spotkań. Każdy mecz to mogą być ciężary. Trzeba zagrać na swoim najlepszym możliwym poziomie. I tak zagraliśmy. Może nie od początku. Były na początku momenty, ta świetna gra po stronie Tero od bilansu zero dwa, ale później coś się zatrzymało. Gdzieś wstrzymywaliśmy tę rękę, gdzieś zaczęliśmy obawiać się, za dużo chaosu, za mało skupienia. I później nagle weszliśmy na jakiś wyższy poziom świadomości. Takie mam poczucie, że nagle coś zaskoczyło i nasi grali jak z nut. Każda decyzja, każdy strzał, to wszystko było przemyślane i, i to wszystko doprowadziło nas do zwycięstwa. Wielkie brawa dla ENCE, bo wygrać to jest jedno, ale w takim stylu, z nożem na gardle, wrócić do meczu i triumfować. Klasa, panowie, klasa! Chwila przerwy, moi drodzy, i zaraz wracamy.